Cześć, tu Kuba Bartkowski. Jesteśmy na zgrupowaniu we Wronkach i zobaczymy, jak wygląda to nasze zgrupowanie. Oprowadzę was troszeczkę po naszym hotelu.
Dobra, jedziemy do środka.
Tutaj najpierw pójdziemy na centrum odnowy biologicznej. Wchodzimy do środka. Wchodzimy do środka.
Wow, jak ciemno.
Jeszcze tutaj po drodze mamy siłownię, tutaj trenujemy. Akurat za dużo treningów nie mieliśmy, na razie tylko jeden, ale myślę, że jeszcze jakaś jednostka treningowa przed nami. Myślę, że jeszcze tutaj troszeczkę treningów się odbędzie. No, sprzęt, jak widać, jest wszystko, co nam jest potrzebne. Tutaj za ścianą jest sala fitness, również mamy jakieś tam ćwiczenia stabilizujące i tego typu sprawy. Możemy przejść do odnowy biologicznej. Mam nadzieję, że nikogo nie ma. Myślę, że tutaj się znajduje jacuzzi, z niego korzystamy. Pewnie dzisiaj właśnie po meczu jesteśmy, to skorzystamy z niego. Na 17 mamy umówioną odnowę biologiczną. Tutaj znajdują się dwie sala parowa i cieplna, ale akurat z tego nie korzystamy. Tutaj mamy studnię z zimną wodą. Tutaj wchodzimy po każdym treningu, każdy taki w 5-minutowych seriach, żeby ta regeneracja troszeczkę szybciej przebiegła. Pierwsze piętro, także nie ma wysoko, ale możemy windą wjechać. Po meczu to trzeba odpoczywać. Nie ma co się przemęczyć.
Tutaj mamy stołówkę, ale akurat w tym momencie trenerzy obradują, chyba rozmawiają o sparingu, który przed chwilą graliśmy, więc nie będziemy chyba przeszkadzać i wchodzić do środka. Chociaż jedzenie bardzo dobre, trzeba przyznać. No tutaj mieszkamy w tych pokojach w korytarzu. Wejdziemy do jednego z nich, do Mariusza Rybickiego i do Prince'a Okachiego. Cześć chłopaki. No i tutaj właśnie tak wyglądają pokoje, chłopaki odpoczywają. Prince, możesz coś powiedzieć może? Nie bardzo, także no, tak to wygląda. No tak wygląda obiekt niegdyś Amiki Wronki, teraz to już chyba jest baza Lecha Poznań, a trenujemy na bocznym boisku. No ale nie ma co narzekać, bardzo dobre warunki, trawa jest równa, niczego więcej nam nie potrzeba. Zgrupowanie dobiega końca, więc zobaczymy się niedługo w Łodzi. Na razie.